Witam szanowną widownię w kolejnym odcinku Czytelniczego Kącika na kanale Pająki. W tym odcinku zajmiemy się książką Imię róży autorstwa Umberto Eco. Zapraszam. Jak Państwo widzą, jest to trzecia i ostatnia książka z tej serii Penguin Vintage, które posiadam. Przejrzałem inne tytuły też z tej serii, ale muszę przyznać, że niestety zawiodłem się nieco, bo nie wydają się one być zbytnio ciekawymi albo interesującymi mnie specyficznie książkami. Są to książki raczej niszowe, mało znane i zajmujące się przeważnie taką historyczną tematyką, podczas gdy ja za historycznymi powieściami zbytnio nie przepadam, być może z pewnymi nielicznymi wyjątkami, więc niestety chyba moja kolekcja tych bardzo ładnych książek zamknie się na tych trzech egzemplarzach, które mam, czyli na Rzeźni numer 5, na Wyznaniach gejszy i właśnie na Imieniu róży. W każdym razie Umberto Eco jako autor interesował mnie już od dawna. Od dawna uważałem go za jednego z wielkich pisarzy drugiej połowy XX wieku, nie wiedząc za bardzo, czym się wyróżnia tak naprawdę, bo go nie czytałem. Jedyne, co czytałem Eco, to taki krótki esej, krótka książeczka o bibliotece. No i tam to ciekawa książka, ciekawa pozycja, ale ciężko z niej ekstrapolować, w jakim stylu pisze autor ogólnie. I zastanawiałem się pomiędzy przeczytaniem właśnie Imienia róży a Wahadle Foucault. Foucault w tytule nie odnosi się do Michela Foucault niestety, tylko do tego innego Foucault, na czym się trochę zawiodłem. W każdym razie padło na imię róży, bo no, było dostępne w tym ładnym wydaniu i było niedrogie, więc kupiłem. I generalnie dopiero teraz skończyłem tą książkę, mimo że zacząłem czytać ją w wakacje 2 lata temu. Wakacje 2018 roku. A dlaczego, to zaraz Państwu wyjaśnię. Gdyby opisać tą książkę tak powierzchownie, to byłaby ona taką powieścią kryminalistyczną po prostu, tylko wyjątkową przez to, że osadzoną w średniowieczu, w klasztorze, ale poza tym, gdyby po prostu mówić tutaj o tym, że jest rozwiązywana zagadka, akcja się dzieje przez 7 dni i codziennie są jakieś nowe, prawda, morderstwa, no to wydaje się to być taką dosyć pulpową książką, bym powiedział, taki po prostu murder mystery, whodunit. Natomiast ta książka jest czymś znacznie, znacznie więcej i opisywanie ją tylko jako kryminał byłoby niesprawiedliwe po prostu wobec tego dzieła, gdyż już od początku widać, że nie będzie to właśnie taka standardowa, wypełniona akcją powieść kryminalistyczna, tylko coś dużo ambitniejszego, gdyż Tutaj osadzenie książki w średniowieczu wykracza dużo dalej poza samo miejsce i czas. To nie jest jakby estetyka średniowiecza tutaj wykorzystana, tylko ta książka jest głęboko osadzona w mentalności i w filozofii średniowiecza, jak również właśnie w tych historycznych realiach. Więc te okoliczności dziania się powieści, właśnie to, że to są Włochy, średniowiecze, no i ten klasztor, one nie są tylko tłem dla tego współczesnego pod innymi względami kryminału, tylko tak głęboko właśnie wpływają na charakter, na wydźwięk tej książki, że po prostu wyróżnia się ona od jakiejkolwiek innej książki, nawet osadzonej w średniowieczu. Tą inność widać już od pierwszych stron. Pierwsze 100-150 stron tej książki jest po prostu takie ciężkie, takie gęste. Dodam też, że czytałem to po angielsku, więc tutaj jest też użyta taka proza, taki język angielski bardzo starodawny i na początku miałem mnóstwo problemów po prostu ze zrozumieniem tej prozy, bo tyle słów było użytych, których nie znałem, musiałem cały czas je wyszukiwać, żeby chociażby poszczególne zdania zrozumieć, bo było ich tak dużo, że nie mogłem ich wyciągnąć z kontekstu, jak to zwykle się można robić przy nieco prostszych książkach. W każdym razie tutaj miałem bardzo duży problem, żeby przejść przez te pierwsze właśnie 100-150 stron, które wprowadzają czytelnika w ten świat, dają taki rys historyczny, dają taki kontekst tego, jak to się dzieje, jak to wygląda. I generalnie nie ma żadnej akcji na tych pierwszych 100-150 stronach. Więc za pierwszym razem, jak zabrałem się za tą książkę, to właśnie było 2 lata temu, to przeczytałem to 150 stron i utknąłem. Po prostu musiałem zamknąć i odłożyć tą książkę, bo czytałem ją chyba z miesiąc, te marne 150 stron i nie szło mi to zupełnie, szło jak po grudzie, więc zamiast tego sięgnąłem po jakąś inną, prostszą lekturę. Natomiast ja nigdy, prawie nigdy tak nie postępuję. Generalnie mogę policzyć na palcach jednej ręki książki, które faktycznie odłożyłem, nie doczytawszy ich do końca. Zwykle, nawet jeśli bardzo powoli idzie mi lektura, to staram się dobrnąć do końca. Nie wiem, czy z jakiejś zasady, czy z przekonania, czy z pedantyzmu, nie mam pojęcia z jakiego powodu, ale tak po prostu mam. Więc ta książka była jedną z tych bardzo niewielu książek, które po prostu odłożyłem. I tak czekała na mnie, czekała i właśnie teraz ostatnio się za nią znowu zabrałem. Kolejny miesiąc nad nią spędziłem, no może nie miesiąc, ale no kilka tygodni na pewno. W każdym razie doczytałem ją do końca i jakże mnie ubawiło, kiedy w posłowiu autor mówi, że wydając pierwszy raz książkę, wszyscy wydawcy, przyjaciele doradzali mu, żeby skrócił jakoś te pierwsze 150 stron książki, bo są naprawdę ciężkie i odrzucające dla czytelnika. Na co on odpowiedział: nie, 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 właśnie nie skrócę tych pierwszych 150 stron, ponieważ zależy mi na czytelniku, który potrafi po prostu utrzymać swoje skupienie i potrafi tak odroczyć gratyfikację, licząc, że po prostu będzie ta akcja, będą te ciekawsze przynajmniej rzeczy w dalszej części książki, Na takim czytelniku mi zależy, natomiast ci, którzy po prostu nie dadzą rady, nie podołają, no to właśnie to pierwsze 100 stron ma być takim filtrem na nich. No parafrazuję tutaj jego wypowiedź, ale taki mniej więcej miała wydźwięk. I no kurczę, wstyd się przyznać, że mnie ten filtr przefiltrował i widocznie 2 lata temu nie byłem godny tej książki. Teraz na szczęście jestem, tak się wydaje, no i rzeczywiście staje się stanowczo ciekawsza po tych 100 stronach pierwszych, ale to, że z taką dokładnością autor określił, w którym miejscu po prostu odłożę tą książkę i nie będę chciał jej <laughs> dalej czytać, to naprawdę bardzo, bardzo zabawne było dla mnie. I te pierwsze strony były intencjonalnie w taki sposób napisane, ponieważ miały wprowadzić właśnie w taki nastrój wyczekiwania, nastrój cierpliwości, takiego, miało wprowadzić czytelnika w taki rytm życia tego klasztoru, bo tutaj rozdziały są podzielone na poszczególne modlitwy, godziny modlitw, które się odmawia w klasztorach. Nie mam pojęcia, jakie są ich polskie nazwy, ale są tutaj łacińskie nazwy tych właśnie modlitw i jest ich chyba, nie wiem, 8 różnych na dzień i one właśnie dyktują rytm życia tego całego klasztoru i również dyktują rytm czytania tej książki. Więc zanim pojawia się ta krwawa akcja, która potem tutaj następuje, te wszystkie truposze i zagadki i tak dalej, to właśnie żeby spowodować taki dysonans pomiędzy normalnym życiem klasztoru a tym, co się dzieje potem, zamiast rzucać czytelnika na głęboką wodę, to na początku właśnie Eco próbuje tak przyzwyczaić czytelnika do tego, jak wygląda normalność w klasztorze. A normalność w klasztorze to jest właśnie ta monotonia, ta cierpliwość, to życie z dnia na dzień, rozmowa o różnych historycznych wydarzeniach, rozmowa o teologii. Nie dzieje się właściwie nic ciekawego, tylko to jest takie spokojne właśnie, miarowe, sumienne życie. I stąd właśnie o tyle bardziej ożywiające jest potem, kiedy pojawia się jakakolwiek akcja. Kolejnym aspektem, który wyróżnia tą książkę spośród innych kryminalistycznych powieści, jest to, że akcja tutaj wbrew pozorom nie gra pierwszorzędnej roli, jest jedynie środkiem do zbudowania takiej sceny, takiego tła do różnych rozmyślań głównych bohaterów tej książki, czyli Williama z Baskerville i Adso z Melk. Dwóch mnichów, którzy oprócz swojej pracy, powiedzmy, detektywistycznej, protodetektywistycznej, spierają się na najróżniejsze tematy dotyczące teologii, filozofii, w szczególności filozofii analitycznej, co mnie bardzo zaskoczyło, gdyż jest tutaj mnóstwo dywagacji na temat języka, na temat znaków i tym, jak korespondują znaki z rzeczywistością. I za pomocą takich średniowiecznych konceptów te postacie w tej książce dochodzą do takich bardzo daleko zakreślonych wniosków, które stanowią echa Wittgensteina, echa po prostu filozofii postmodernistycznej, ale nawet nie same te debaty Na temat śmiechu, na temat natury Boga, czy na temat ubóstwa Chrystusa. One nie były dla mnie nawet największym smaczkiem w tej książce. Najbardziej podobał mi się taki wgląd w średniowieczną mentalność mnicha. Umberto Eco jest bardzo dobrze wykwalifikowany, żeby pisać realistycznie właśnie od wewnątrz jakby opisywać mentalność średniowiecznego człowieka, ponieważ z wykształcenia jest badaczem średniowiecza, z tego ma bodajże doktorat, więc no, na pewno przeszedł przez mnóstwo manuskryptów i tak dalej, zna bardzo dobrze łacinę i grekę. To jest niezwykle ciekawy wgląd, myślę, dla współczesnego człowieka, porównać się właśnie do tej mentalności średniowiecznej i zobaczyć, jak dużo mamy wspólnego, a jak dużo różni nas od tamtych ludzi. Szczególnie polecałbym taki eksperyment właśnie porównania myśli ówczesnych i myśli współczesnych ludziom, którzy uważają wieki średnie za ciemne wieki, uważają, że wtedy nauka w ogóle podupadła, że ludzie byli całkowicie ciemni, zabobonni, pełni nienawiści do czegokolwiek, co wykraczało poza ich ramy rozumowania. Oczywiście pamiętając, że wszyscy mnisi i wszystkie rozmowy toczone między nimi są tutaj fikcyjne, to mimo wszystko bazowały one na jakichś traktatach. No, Umberto Eco nie wyssał ich z palca, tylko na pewno bazował je na jakichś źródłach, tekstach źródłowych, jak to czynił wielokrotnie <clears throat> w innych miejscach w tej książce. Więc mając to wszystko na względzie, ta atmosfera właśnie erudycji i inteligencji panująca w tym klasztorze i pewnie panująca w wielu, jeśli nie wszystkich klasztorach Europy, no naprawdę zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie i myślę, że no, ówczesna inteligencja, czyli właśnie ten kler, ci mnisi, nie ustępują właściwie niczym współczesnej inteligencji pod względem zdolności trzeźwego myślenia, zdolności trzeźwego rozumowania. I tacy fanatyczni ideologowie zdarzali się i wtedy, i teraz. To nie uległo zmianie, to wydaje się być po prostu faktem ludzkiej natury, że niektórzy ludzie są trzeźwo myślący, a niektórzy się ślepo oddają różnym pomysłom, różnym ideom. Natomiast jedyne, co wyróżnia tych mnichów tutaj i współczesną inteligencję, jest to, że oczywiście oni są zakorzenieni w tej samej tradycji, tak głęboko zakorzenieni, że no, mogą toczyć naprawdę olbrzymie dyskusje na najdrobniejsze tematy, najdrobniejsze zagadnienia doktryny chrześcijańskiej, która stanowi ich taki epistemologiczny środek, o którym pisał Derrida i który potem rozpadł się po nadejściu modernizmu, powiedzmy. Generalnie współczesnej inteligencji właśnie brakuje takiego wspólnego języka symboli, do którego mogliby się odnosić, ażeby weryfikować jakoś nadrzędne prawdy, tak mi się wydaje. Bo jak można odnosić się do prawdy i do piękna i do dobra, kiedy każdy poszczególny człowiek może mieć inną definicję tych wszystkich rzeczy.
I czy właśnie nie bardziej użyteczne było intelektualnie być takim mnichem w średniowieczu, który miał bardzo wyraźnie określone te idee powiązane właśnie z jego religią i wiedział, był pewien, że gdziekolwiek nie pojedzie do Europy, to prawdopodobnie ludzie tam w tych klasztorach również będą mieli takie same poglądy na prawdę, to co jest prawdą, to co jest dobrem, jak on. I wtedy od razu można rozpocząć dyskusję z nimi na takiej wyższej stopie, bo już jakby zgadzają się na takie wspólne aksjomy. I kto wie tak naprawdę, która z tych opcji jest lepsza. Czy lepiej mieć te wspólne aksjomy zakładane z góry, nigdy nie kwestionowane, czy lepiej właśnie kwestionować wszystko, wszystko jak leci, być takim radykalnym sceptykiem. No to jest kwestia sporna, która pozycja jest lepsza. Teraz pochylając się na chwilę nad technicznymi aspektami tej książki, chciałbym po prostu bardzo pochwalić prozę w tej książce, bo jest ona niesamowicie napisana. Oczywiście wypowiadam się teraz o tym moim tłumaczeniu angielskim. W każdym razie tam struktura zdań i poetyckość po prostu wyrażeń jest tak przyjemna do czytania, że wynagradza ten nieco monotonny czasami styl i sprawia, że nawet takie najdłuższe wywody, bo tutaj czasami są takie monologi albo przemyślenia, albo opisy jakichś wizji czy snów, które ciągną się stronę za stroną, po kilkanaście stron potrafią mieć takie opisy. I właśnie ta przepiękna proza sprawia, że nawet te najdłuższe odcinki nie są trudne do czytania, czyta się je z przyjemnością i po prostu rzadko kiedy teraz się widuje taką wirtuozerię języka jak tutaj. Nic tutaj nie wydaje się być sztuczne, nic tutaj nie wydaje się być upiększone na siłę, bo oczywiście tutaj autor, czyli Umberto Eco, kryje się za trzema poziomami narracyjnej abstrakcji, bo on pisze o tym, on tutaj sam przyjmuje pewną postać, która mówi, że odnalazła rękopis XIX wieku, jakiegoś człowieka, który mówi, że odnalazł rękopis z XIII wieku, tego właśnie mnicha, który wtedy pisząc to jest już starym człowiekiem, ale on jeszcze się cofa do swojej młodości i opisuje te wydarzenia, które się działy w jego młodości. Czyli po prostu poziomy abstrakcji dzielące czytelnika od autora są niesamowicie duże. Ale przez to tylko dodają właśnie takiego smaczku do tej książki, bo tutaj mamy taką dwojaką narrację, gdzie jednocześnie jest to narracja z punktu widzenia młodego człowieka, takiego podlotka, nie wiem ile Adso może mieć lat wtedy, 18, 20 może, ale jednocześnie te jego młodzieńcze poruszenia, młodzieńcze emocje są potem zweryfikowane przez Adso mającego 80 lat i piszącego to u schyłku jego życia. Więc mamy takie dwa punkty widzenia połączone w jedno. Bardzo ciekawie połączone, bo właśnie tutaj ten Stary Adso zastrzega się, że nie chce nic przekłamać, że chce pisać samą prawdę, niczego nie przemilczając. I stąd mamy taką radykalną szczerość właśnie w tych odczuciach i interpretacjach tego młodego Adso, który jest czasami naiwny, który czasami nie rozumie, co się dookoła niego dzieje. I z tego względu czytelnik może czasami się utożsamiać właśnie z tym Adso, który jest oczywiście nowicjuszem, czyli jeszcze nie do końca się odnajduje w tym całym środowisku intryg, być może można powiedzieć, czy tam polityki wewnątrzklasztornej. I jest tak samo obcą jednostką jak czytelnik. No, nieco mniej obcą, bo oczywiście jest w tej samej kulturze, w tych samych czasach i tak dalej. Natomiast można wykorzystać właśnie jego nieznajomość tych różnych zasad, prawideł, którymi rządzi się klasztor, i właśnie kiedy jemu są tłumaczone te rzeczy, to również są tłumaczone czytelnikowi. I wyszło to tak naturalnie po prostu w tej książce, że nigdy się nie ma wrażenia, że coś jest tłumaczone czytelnikowi na siłę, że czytelnik jest prowadzony za rękę albo coś takiego. W każdym momencie jest szanowana inteligencja czytelnika, za co bardzo właśnie też Umberto Eco doceniam tutaj. Książka ma też bardzo ciekawą i ułożoną bardzo schludnie symboliczną strukturę. Jest to 7 dni podzielonych właśnie na te okresy modlitw. Układ tego klasztoru opisanego w tej książce jest jakby mikrokosmosem tego, jak wygląda świat i potem to, co się dzieje z tym klasztorem, jest mikrokosmosem Apokalipsy świętego Jana. No po prostu jeśli ktoś jest zaangażowany właśnie w taką symbolikę biblijną, no to tutaj po prostu będzie miał field day z tą książką. Więc mimo trudu, z jakim przychodziło mi czytanie tej książki, niezmiernie mi się ona podobała i szczególnie polecam to wydanie, bo mimo że jest to angielski i tak jak mówię, bardzo ciężki angielski, z którym miałem duży problem na początku szczególnie, to polecam to wydanie mimo wszystko ze względu na posłowie autora, które trwa tam 50 stron chyba, jest bardzo wnikliwe i tutaj właśnie autor ze swojego punktu widzenia właśnie tłumaczy na przykład, skąd się wziął tytuł, jak przygotowywał się do pisania tej książki, jak również jakie ona ma związki właśnie z postmodernizmem czy z jakimiś tam współczesnymi właśnie ekofilozofiami. I zagłębia się w to dużo bardziej, niż ja mógłbym się zagłębić i streścić w takim krótkim filmiku. W każdym razie, jeśli mają Państwo możliwość, to jak najbardziej polecam właśnie tego Penguin Vintage wydanie. I myślę, że na tym skończę tą recenzję. Więc dziękuję za oglądanie i życzę Państwu miłego dnia oraz przyjemnych lektur. Do widzenia.